Studio Figura Kutno to miejsce tylko dla kobiet. Zajmujemy się profesjonalnym modelowaniem sylwetki. Dla każdej pani dobieramy indywidualny program dietetyczny, suplementy i kosmetyki oraz stacje zabiegowo-treningowe. Spełniamy marzenia o pięknej sylwetce i wspieramy w walce o zdrowie.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Trzech Pytań do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz Piotr Szlufik, salezjanin. A właściwie po nazwisku powinnam dać S D B. I tu od razu poproszę o wyjaśnienie, co to znaczy.
Bardzo serdecznie witam wszystkich telewidzów i mieszkańców Kutna. Natomiast tłumaczę, że S D B to skrót międzynarodowy, który oznacza naszą rodzinę zakonną, Salezjanie Księdza Bosko. Młodzież często żartobliwie wyjaśnia ten skrót w bardzo ciekawy sposób. Spoko, dobrze będzie.
Dzisiaj też będzie dobrze.
Tak myślę.
I tu zawarte są dla, dla księdza trzy pytania. Kolor oznacza kategorię, można wybierać.
Rozumiem. Zacznijmy może od tego koloru wiosny, czyli zieleń.
Tak myślałam. Często to jest pierwszy wybierany.
Kolor pozytywny.
E, kategoria zawodowa, jeśli mogę to tak nazwać. Od września dwa tysiące dwunastego pełni ksiądz posługę spowiednika w Kutnie, w Woźniakowie. Tak wyczytałam.
To już dawne, dawne informacje, ale sprecyzujemy.
Ale pełni także wiele innych funkcji. Radca domu, sekretarz, pisze kronikę domu, kierownik oratorium, spotkania informacyjne animatorów, e, odpowiada za grupy działające w oratorium, e, katecheta w szkołach, e, prowadzi rekolekcje. Z które z tych ról, e, w których z ról spełnia się ksiądz najbardziej, a która okazuje się najtrudniejsza?
Myślę, że wszystkie te zadania, które zostały mi przydzielone w naszej wspólnocie zakonnej, są odpowiedzialne, są wymagające, są ciekawe, bo każde z nich dla mnie osobiście wnosi coś do mojego doświadczenia zarówno jako człowieka, jako zakonnika, jako też choćby nauczyciela i wychowawcy. Myślę, że ta funkcja i zadanie jest dla mnie chyba jedną z najważniejszych. Zadanie bycia wychowawcą dzieci, młodzieży, również bycie nauczycielem, rzeczywiście, jak pani zauważyła, w trzech miejscach, bowiem prowadzę zajęcia z religii w szkole podstawowej numer pięć w Kutnie.
Tak, cały przekrój.
Bardzo serdecznie pozdrawiam moich <laughs> uczniów, gimnazjalistów. Uczę również w liceum i technikum, które prowadzi Stowarzyszenie Przyjaciół Szkół Katolickich. Również moich uczniów z tej szkoły serdecznie pozdrawiam.
Oraz najmłodsi przedszkolaki z przedszkola miejskiego numer pięć, również w Kutnie, których też ciepło i serdecznie pragnę pozdrowić. Więc to ciekawe dla mnie doświadczenie, bycie z dziećmi, bycie z młodzieżą, przekazywanie im na pewno treści związanych z naszą katolicką wiarą, dawanie takiego, myślę, dobrego, pięknego świadectwa, nie tylko głoszenia Chrystusa na ambonie, jak często wielu osobom się kojarzy praca księdza to głoszenie Chrystusa, dobrej nowiny z ambony w kościele, ewentualnie spowiadanie, czy rzeczywiście głoszenie rekolekcji. Moja praca to również praca wychowawcy, także w oratorium imienia błogosławionego Michała Rua, które w tym roku, tak dodam tylko na marginesie, świętuje dwudziestolecie swojego istnienia i działalności. Więc myślę, że te dwie mm, przestrzenie mojej pracy codziennej zajmują najwięcej czasu. Myślę, że są dla mnie też pewnym wyzwaniem, bo przecież
Czyli jednocześnie się ksiądz w nich spełnia, jednocześnie są najtrudniejsze. Mhm.
tak jest, bowiem widzimy, że dzisiejsza kultura, dzisiejsza młodzież zmienia się. Ja wspominam czas, no, wyglądam na młodego człowieka jeszcze, choć czterdzieści lat już skończyłem, więc wspominam swoją młodość i widzę, dostrzegam zmiany, które się po prostu dokonują. One są naturalne, tego myślę, że nie zmienimy. Niemniej moja praca jako salezjanina, jako, jako wychowawcy, jako nauczyciela rzeczywiście wymaga y, ciągłego szkolenia swojego warsztatu, swojego języka, tak by ten przekaz i to świadectwo, które staram się na tyle, ile potrafię, y, jakoś przekazywać ludziom młodym, dzieciom, również rodzicom, których spotykam w różnych sytuacjach i miejscach, rzeczywiście był zrozumiany.
Czas minął, bo tutaj też dyscyplina nauczyciela, musimy się też trzymać wymierzonego czasu.
Okej, <laughs> dziękuję.
Pytanie numer dwa.
Pytanie numer dwa, niech będzie kolor czerwony.
Z zaskoczenia. E, zajmuje się ksiądz organizacją, prowadzeniem półkolonii sportowo-wypoczynkowych, które zawsze się cieszą, cieszą ogromną popularnością. Co takiego je wyróżnia? Czy ciężko w dzisiejszych czasach gier i komórek zainteresować czymś dzieci i młodzież?
Bardzo ciekawe pytanie i dziękuję, że pojawia się w tej kategorii pytań. Zaskoczenia. Tak, rzeczywiście nasze oratorium organizuje od wielu lat wypoczynek letni i zimowy staramy się, aby dzieci z Kutna, ale również i z okolic rzeczywiście mogły twórczo, kreatywnie, a jednocześnie bezpiecznie wykorzystać ten wolny czas od nauki. Staramy się z pomocą naszych wychowawców, których oratorium wykształciło prawie czterdziestu, to młodzi ludzie, którzy wzrastali w tym oratorium, byli tam tak zwanymi animatorami, którzy rozumieją też to miejsce, potrzeby dzieci i dzięki ich pomocy i również animatorów, którzy też starają się animować w ciągu roku naszą działalność dziecięco-wychowawczą, młodzieżową, z ich pomocą faktycznie udaje nam się zrealizować ciekawy program każdego roku tych, tego wypoczynku, zarówno latem, jak i zimą. Latem, wiadomo, możliwości jest więcej, bowiem jest...
Widzę stres i <laughs> patrzenie na czas.
Kontrolujemy czas. Mamy swoje miejsce, mamy kawałek parku, mamy boisko, ale jest zawsze wycieczka, wyjazd na basen, mamy ciekawy program wychowawczy, więc staramy się, żeby rzeczywiście było ciekawie, miło, a jednocześnie twórczo.
I udaje się aktywnie, bez komórek i bez y, gier.
Póki co myślę, że tak. Ja dziękuję rodzicom, że czasami podpowiadają nam i pytają, proszę księdza, a czy w czasie wyjazdowego obozu, czy też kolonii raczej, dzieci będą miały komórki.
A, czyli jednak inspiracja.
Staramy się może nie w ogóle wyłączać komórki na cały pobyt, pobyt podczas kolonii, ale staramy się, żeby dzieci przez cały dzień odpoczęły od komórki, od internetu.
Mhm.
Natomiast dopiero pod koniec dnia otrzymują kilkadziesiąt minut na to, żeby pozdrowić swoich bliskich, swoich rodziców i przekazać im relacje z dnia.
Bardzo dobre podejście. I ostatnie pytanie zostało prywatne. Interesuje się ksiądz historią salezjańską, pedagogiką, muzyką kościelną, teologią, ale i recenzuje książki. Czy szeroka aktywność i działalność na różnych polach jest już gotowym materiałem na książkę? Czy w ogóle ksiądz o tym myślał, myślał o spisaniu swoich przemyśleń w dłuższej formie? Jeżeli tak, to o czym ona by była?
Myślę, że na to czas będzie na emeryturze tak zwanej. Nawet jeśli ta emerytura będzie, co daj Panie Boże. Póki co myślę, że obowiązki, które są do wykonania, praca też duszpasterska, jednak sprawia, że rzeczywiście kiedyś tych, tej pracy takiej troszeczkę naukowej, bym powiedział, było więcej. Dziś praktycznie Niewiele czasu mi pozostaje na to, żeby czytać książki, choć bardzo to lubię, i jeszcze je jakoś recenzować. Starałem się od czasu do czasu napisać też jakiś artykuł, między innymi do naszych zeszytów kutnowskich.
Mhm.
Niemniej również i tutaj muszę zauważyć, że są pewne braki, przede wszystkim czasowe. Więc myślę, że pisanie książek, hmm, na to przyjdzie chyba czas.
Na razie ksiądz zbiera materiał.
Natomiast zbieram doświadczenie, zbieram powiedzmy materiał życiowy, bo to najpiękniejszy chyba uniwersytet, jaki każdy z nas chyba może jakoś, tak to wyrażam się zawsze, studiować, przejść, być w nim, a więc na razie póki co ten uniwersytet życia zajmuje mi najwięcej czasu, a na resztę, na jakieś hobby, na rzeczy dodatkowe myślę, że będzie czas dopiero za, za trochę. Jako osoba jeszcze w pełni sił staram się rzeczywiście czas wykorzystać twórczo, dobrze, pozytywnie, zarówno aby nasze oratorium, nasze dzieło salezjańskie w Woźniakowie rzeczywiście mogło tętnić życiem, jednocześnie żeby wypełnić też swoje obowiązki i zakonne, kapłańskie, ale również i te zawodowe właśnie jako nauczyciel religii w tych trzech miejscach, o których wspomniałem. Więc myślę, że na te dodatkowe rzeczy przyjdzie jeszcze czas.
Ale jakiś tytuł w głowie się gdzieś klaruje? Albo tematyka chociaż?
Myślę, że chyba to y, życie napisze tytuł, bo staram się rzeczywiście o to, żeby tytuł tego, co tworzę, piszę, między innymi teraz odtwarzamy w oratorium z racji jubileuszu kronikę z dwudziestu lat. Jest to praca bardzo trudna, mozolna, ale tak podpowiada mi jakoś rozum i serce, aby właśnie ta praca nazywało się, nazywała się niespisaną historią. A zatem, czy coś wyjdzie, jakaś książka, wspomnienia, jakkolwiek to nazwiemy, myślę, że życie pokaże.
Mhm. Takie pytanie na koniec. Gdyby ksiądz prowadził szkolenie, to z czego ono by mogło być? Tak krótką odpowiedź poproszę.
Szkolenie. O, ciekawe pytanie. Myślę, że dzisiaj szczególnie jakoś zauważam wśród ludzi młodych potrzebę takiego uczenia się, jak być dobrym człowiekiem. Wiemy, że w, na tej płaszczyźnie również, myślę, z powodów takich i kulturowych, ale i na pewno zmieniających się sytuacji rodzin, w których młodzież, dzieci się wychowują. Widzimy, jak wiele zjawisk nowych się pojawiło w ciągu ostatnich choćby dwudziestu lat na płaszczyźnie Polski.
Więc myślę, że takie szkolenie, które ewentualnie mógłbym przeprowadzić, to właśnie co zrobić albo co robić, aby być człowiekiem dobrym, człowiekiem takim wartościowym, człowiekiem, który będzie osobą szlachetną, człowiekiem, myślę, też wartościowym. Jest wiele osób chyba wśród młodzieży, myślę, dobrych, czasami trochę zagubionych, czasami gdzieś ich życiorysy, jak to obrazowo ktoś kiedyś powiedział, są lekko podłamane i trzeba też tej młodzieży czasami po prostu pewne rzeczy podpowiedzieć, pokazać, spróbować ich nauczyć. Więc to chyba mój taki oryginalny pomysł na ewentualne szkolenie.
Na tym kończymy dzisiejszą rozmowę. Ja bardzo dziękuję za, za udział.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu. Pozdrawiam przy okazji wszystkich tych, których znam, których nie znam i życzę, aby wasze życie było piękne, było pełne pokoju i by było wartościowe.
A ja bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Trzech Pytań do.
Pozdrawiamy.